Co mi tu cieknie? O kurczę, czeka nas serwis zbiornika. Witajcie w HYPO na kanale, gdzie mówimy praktycznie o pompach. Dziś praktyka. Zgodnie z obietnicą wracamy do ogrodu i pokażę Wam, jak pracują w ogrodzie pompy Wilo z serii Extract First. Dokładnie model trzysta cztery w wersji S E. Zobaczymy, ile zraszaczy jest w stanie podnieść taka pompa. Przypominam wydajność siedem metrów sześciennych i ciśnienie prawie pięć barów. Rakieta. Mamy tu model pompy S E, czyli z dolnym króćcem ssącym. Nie będziemy wykorzystywać węża z boją, bo mamy tu czystą wodę, więc pompa będzie zasysać bezpośrednio z króćca ssącego w dolnej części i e, zobaczcie, co dla Was przygotowałem. Nasz test ma za zadanie sprawdzić, ile zraszaczy jest w stanie podnieść nasza pompa. Mamy tutaj szesnaście sztuk zraszaczy Unispray Rainbirda z dyszą piętnastką. Będziemy po kolei rozkręcać dyszę na kąt dziewięćdziesiąt stopni, bo to jest standardowe rozwarcie podlewania w tej dyszy. Może warto powiedzieć, jak wygląda nasza instalacja. Do pompy wkręciłem mosiężny śrubem, śrubunek jednocalowy, aby w, z łatwością odpinać ym, cały układ. Kolano złączka P E na rurę dwudziestkę piątkę. Mamy tu kolano łączące rurę, rurę i wejście do czterech e, listew kolektorowych wykorzystywanych do systemów nawodnienia, aby rozdzielić dane sekcje. A teraz robimy docelowy test. Podłączamy pompę. O, teraz działa. Słuchajcie, rozkręcamy po kolei ym, ym, nasze dysze. Mamy pierwszą, mamy drugą, mamy trzecią. Ciśnienie jest niezłe. Nie jestem w stanie yy, włożyć. Mamy już pięć zraszaczy. Jedziemy dalej. Sześć, siedem, osiem zraszaczy. Dalej nie jestem w stanie. Dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście. Kochani, szesnaście zraszaczy. Podczas uzupełniania wody powiem, co tu się wydarzyło. Rozkręciłem szesnaście zraszaczy z dyszą piętnastką na kąt dziewięćdziesiąt stopni. To znaczy, że pompa była w stanie zasilić aż szesnaście zraszaczy na jednej sekcji. Teraz co zrobimy, to będziemy rozkręcać na sto osiemdziesiąt. Będzie to odpowiednik podwójnej liczby zraszaczy yy, o rozwarciu dziewięćdziesiąt stopni. Załączamy pompę i zwiększamy ilość zraszaczy w jednej sekcji.
Rozkręcamy sto osiemdziesiąt stopni. Liczę, że szesnaście już działa. siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia. Jest nieźle. Ciśnienie troszkę się zmniejsza, ale jest ok. dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery. No, powiedzmy, że to jest bardzo optymalnie. Musielibyśmy zbadać zasięg, ale widzę, że jest, że jest nieźle, bo przed chwilą zlało nam kamerę, która stoi około sześciu metrów um, od naszego stanowiska. Mamy dwadzieścia cztery zraszacze na jednej sekcji. Rozwarcie dziewięćdziesiąt stopni. Ewidentnie ciśnienie już delikatnie nie daje rady, bo można bardzo łatwo um, wcisnąć zraszacz, ale powiem szczerze, jestem pod ogromnym wrażeniem tego, co się tu wydarzyło. Rozkręcimy sobie jeszcze um, ostatnie cztery zraszacze i zbadamy zasięg. A za chwilę zobaczymy, opowiem, bo już mam pewne przemyślenia i wnioski z naszego eksperymentu. Świetna pompa. siedem metrów sześciennych na godzinę i prawie pięć barów ciśnienia, cztery przecinek osiem. Bardzo wydajny sprzęt. Mój asystent zwrócił uwagę na coś bardzo istotnego. Ta pompa jest naprawdę cicha. Jeśli zamontujemy ją poza zbiornikiem, może spokojnie pracować i nie denerwować nas swoim hałasem. Jest naprawdę cichy sprzęt w porównaniu do pomp ssących, które normalnie pracują na zewnątrz i wydobywają z siebie no, spory hałas. Tutaj nie mamy wentylatora, nie mamy wirnika. Na zewnątrz wszystko jest zabudowane w fajnej, zgrabnej konstrukcji. Podłączamy, testujemy dalej. Włączamy pompę. Tak, ewidentnie e, ciśnienie już nam opadło w całym układzie przy takim rozwarciu zraszaczy. Spójrzcie. Hop, jednym paluszkiem wciskam. Dlatego tego ciśnienia jest faktycznie już e, mniej w całym układzie. Zrobimy tak, że co drugi zakręcę na dziewięćdziesiąt stopni, e, aby opowiedzieć Wam o wnioskach. Myślę, że taka ilość zraszaczy, czyli około ym, osiem, szesnaście, trzydzieści dwa. Czas na wnioski. Moim zdaniem ta pompa jest w stanie podnieść aż dwadzieścia cztery zraszacze o rozwarciu dziewięćdziesiąt stopni, zachowując odpowiednie ciśnienie takie, żeby dysze miały swoją docelową wydajność. W tym przypadku około pięć, pięć i pół metra. To są dysze piętnastki, piętnaście stóp. Tak się je przelicza. Słuchajcie, naprawdę z czystym sumieniem mogę polecić tę pompę do systemów nawodnienia, wykorzystując wodę deszczową. Pompa sobie pracuje w naszym zbiorniku na deszczówkę. Tak jak teraz, pewnie niedługo spadnie deszcz, zbiornik na deszczówkę się wypełni, pompa ląduje w środku albo na zewnątrz. Wykorzystujemy wówczas model S E z wężem ssącym i cóż, zasila nam układ nawodnienia, wykorzystując wodę darmową.
Od natury. Za darmo. Piękne rozwiązanie. Zapraszam do kontaktu z firmą. Chętnie zaprojektujemy Wasz system nawodnienia na Waszej działce. Mamy promocję do końca wakacji. Projekt nawadniania gratis. Koniecznie się skontaktujcie, aby dostać darmową wycenę. Serdecznie zapraszam. Będziecie mile zaskoczeni. A my podlewamy dalej. Słuchajcie, naprawdę jest nieźle. Jest nieźle. W przeliczeniu mamy tu w tym momencie otwartych dwadzieścia cztery zraszacze z kątem dziewięćdziesiąt stopni. Co prawda co drugi jest na sto osiemdziesiąt, ale szesnaście plus osiem mamy dwadzieścia cztery zraszacze w jednym układzie. To jest niesamowite. Oczywiście przy wyliczeniu ilości zraszaczy należy uwzględnić straty, które pompa zanotuje, aby przesłać wodę do danej sekcji. Jeżeli zraszacze mamy trzydzieści czterdzieści metrów dalej od pompy, wiadomo, to ciśnienie się troszkę zmniejszy, czyli ilość tych zraszaczy będzie mniej na sekcji. Serdecznie zapraszam do HYPO. Praktycznie o pompach. Hej! Podlewamy!